W końcu ta długa droga opłaciła mi się. Znalazłem ten meteoryt. Tak, oj, w nim jest to, czego szukałem. Piorun Zeusa. W końcu będę miał jak bronić swojej wioski. I szybko do niej wrócę lepiej. Kurde! Już atakują! No nie, muszę ją bronić. Dobra, koniec tego. Wypad. Siema, siema, z tej strony AdoVski, tak, a to jest kolejny odcinek z komendowego ratunku. Tak, jak widzieliście już po scence, tak. To jest kolejny odcinek, czyli drugi odcinek z komendowego ratunku, bo były cztery pomysły, więc jest odcinek. I też możecie dawać pomysły, albo w czym wam pomóc z command blokami, ja to zrobię w kolejnym odcinku. Tak, i no i wam pomogę oczywiście, tak. Cztery pomysły, jak będą, to będzie kolejny odcinek. Tak. No jeszcze przed odcinkiem, raczej no już przed odcinkiem zostawcie suba, tak, bo połowa, która mnie ogląda, mnie nie subskrybuje. Wbijajcie też na nową grupę na Discordzie Wyspa AdoVskiego. Tak, no już chyba zaczynamy. Pierwszy pomysł to jest od Ajoxa, tylko z innego konta. Mógłbyś zrobić coś w rodzaju takiej różdżki. Mam na myśli, że na przykład trzymasz patyk i na przykład on tworzy lawę, gdzie patrzysz, lub albo piorun. Lawa by zbyt lagowała, pioruny już nie bardzo. I to jest ten pomysł, który był w, w scence. Tak, czyli i to, jakby ktoś się pytał, to było na teksturpaku, który sobie zrobiłem. Jak trzymam różdżkę, to są pioruny, tam gdzie patrzę. I to jest dość dziwne do zrobienia. Pierwszy raz mi się zapaliło coś. Bariery się palą. E, bo tu mam Fire Speech, czy coś takiego. Więc no, mogę tak o. I mam też jeszcze zrobione, że jak użyję tego, to przestaje działać, jak wezmę. I mogę trzymać sobie normalnie w ręce. Dopiero jak wezmę od ręki i znowu to, znowu to działa. Tak, i to jest na armor standach zrobione. Ale to jest naprawdę trudno wytłumaczyć. Tu sprawdzam, tu jest redstone block. To ogólnie jest komenda od tego, że jak użyję, żeby się zatrzymało. Jak widzicie, redstone się zniknął. Tak, i dopiero jak wezmę z ręki, to się nie świeci, że mam w ręce i wtedy działa. A jak to, żeby zobaczyć, czy masz coś w ręce? Enchant, tak. Lure to może tylko y, enchantować y, właśnie, no, jak się nazywa, wędkę, może tylko enchantować, więc tylko to, jak będziesz miał w ręce. I to tak widać, że ciągle enchantuje. Czyli każdą wędkę to ci zenchantuje po prostu. Wtedy sprawdza, gdzie jest fishing hook, czyli fishing hook to jest to, co położymy. To o, to jest fishing hook.
Yy, tak, i wtedy tam set block air zero, czyli tutaj w tym miejscu set block air. A później tu jest pochodnia, bo to daje sygnał i to gasi pochodnie, jak widzicie. I tu wtedy jest kill małpa armor stand name B. Zawsze armor standy lepiej nazwać, jak już coś robicie na nim. I wtedy set block yy, redstone, redstone block. I to tutaj, tak. I wtedy jak już to, ten blok działa, to też na enchant. I tutaj jest execute małpa P, czyli tam, gdzie jest gracz, sprawdzam, gdzie jest gracz, tam, gdzie on jest, sumuję armor standy. Nie ogarniam totalnie tego, to totalnie ogarnąłem to ledwo, ledwo. Inne pomysły jeszcze gorzej. Prawie, prawie w ogóle nie mogłem ogarnąć. To tak, nie wiem, nie wiem jak to się znak nazywa, takie do góry, do góry, ale to chyba sumuje coraz bardziej do góry, tak mi się wydaje, i dziesięć. To sprawdzałem, na, sprawdzałem jak to jest i to mi sumuje tam, gdzie patrzę. I ja sam się dziwię, jak ja to zrobiłem. Tak, i tutaj na drugim jest y, execute, gdzie jest ten, sumuje lightning bow. To jest armor stand name B. Tak, summon też armor stand name B, jakby co. Żeby był z nazwą. I później kill armor stand name B, tak. I od razu odłożę tą wędkę, bo nie będę biegał z itemami. No i chyba teraz pójdziemy do pomysłu. Dokładnie koksik. Zrób takie coś, że command block robi kamień, wykopujesz go, bo, no źle tu napisał, i po dwóch sekundach znowu się respawni kamień. Tak na okrągło. No to jeśli nie wiecie, jak zrobić timer, żeby coś się działo po paru sekundach, wystarczy wam pies, lewitacja, półpłytka. Tak dajecie mu lewitację na ileś sekund i po prostu naciska wam po jakimś czasie płytkę. Tak ja to tak zrobiłem. Mam tu kill off z moim teksturpakiem, to sobie zrobiłem, bo się nudziłem. Wykopię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I to jest, to jest takie pięć, ale to takie bardziej dłuższe pięć. Ale jest po pięciu sekundach. Jeszcze raz, to nie wiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tyle. I to wtedy test for, czy tu jest stone. Tu komendy, raczej te kordy stone'a. Stone zero, data I D. Jeśli jest, to gasi pochodnie. Czyli jeśli nie ma, to się zaświeca pochodnia. I wtedy daję efekt małpa e type wolf, czyli wilk, typ wilk, przecinek, name równa się test.
No bo tam jest y, pies nazwany test, żeby każdemu psu na świecie nie dawało. Kurde, no spadłem. Żeby każdemu psu nie dawało efektu lewitacji na świecie. Tak? I wtedy lewitacja na trzy sekundy na jeden. A właśnie to jeszcze tak nie jest dokładnie na... To jest dwa mniej trzeba dodać, żeby było idealnie. To jest dwa mniej i jest idealnie, że jest idealnie pięć sekund. Tak, bo ja to tak testowałem i tak mi to wyszło. Tak, i teraz idziemy do kolejnego pomysłu, czyli pomysłu Myreima. Zrób, zrób, że po spojrzeniu zmienia się na jakiś blok. Um, no to ja właśnie coś takiego zrobiłem, ale to nie, że z każdej pozycji się jak patrzysz na ten blok, to się zmienia. Tak, tylko idealnie z tego bloku, z tego o, jak spojrzę, to się zmienia blok. Widzicie? Nie ma. Zmienia się. To jest naprawdę trudne do ogarnienia. Nie wiem, czy wam to wy... dosłownie... Ja to ogarniałem gdzieś z dwie godziny. To jest trudne, bo... Spróbujcie sobie to zrobić. To nie na każdym świecie są te, te same koordynaty. Tutaj jest X, Y, Z, czyli te koordynaty, co macie, czyli tego miejsca. Tak, nie, nie włączaj. I później jest R jeden, czyli promień tego miejsca jeden, czyli tak, jeden, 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 jeden. Bo na zero mi się nie chciało działać, ale na zero lepiej. I jest R X M, czyli um, rotate X, czyli to jest to, minimum, minimum rotate X, czyli w tą stronę. I to musicie na przykład od czegoś punktu do jakiegoś punktu, czyli na przykład odtąd dotąd. Tylko i musicie sami ogarnąć, ile to jest tego, tego, tego czegoś. I to ja dam minus dwadzieścia i R X to jest maksimum X, rotation X, czyli od minimalnej do maksymalnej, tak. I tutaj jest R, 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 Y, M, czyli, czyli ta rotacja, czyli minimum to jest ta, od której ustawiać na przykład minimum, ja sobie dam stąd. I to nie jest tak dokładnie, jak widzicie. Jak tak sobie ustawię tak idealnie, tak jeden, jeden piksel, to też się zmienia. To ja nie, nie ustawiłem tego tak idealnie. A jak widzicie tu, to, to też nie jest idealnie. No chyba, że tu stanę, to może. A z tego miejsca to tak le lepiej. I tu jest R X, R Y, czyli no, od tego miejsca R X, R Y M i R X, R Y, Jezu, trudno jest to wymawiać, tak. No i w, tak wam to powinno działać i wtedy set block stone dwa i tu jest pochodnia za tym, jakby ktoś się zastanawiał.
Kurde. Tu jest pochodnia, jakby się ktoś zastanawiał, jeśli zgaśnie, to wtedy set block cztery. Czyli jak nie będziemy patrzeć, to się zmienia na normalny stone. To jest naprawdę trudne do ogarnięcia, wątpię, żeby ktoś z was to zbudował. Boże, ciągle spadam. Tak, żeby ktoś was, ktoś z was to ogarnął. Możliwe, że ktoś może, ale oczywiście mapka do pobrania, tak jak po poprzednim odcinku, i komendy też do skopiowania. No, tam jest link do komend, żeby się dało łatwo skopiować. Tak, i teraz pomysł um, od Flesi, Flasti, Flasti, tak, zrób. Weź, zrób zbroję, przez którą latamy bez kreatywa. I tego się aż tak nie dało zrobić, bo nie da się sprawdzić, czy ktoś ma zbroję. Yy, tak, tylko da się zrobić, czy ktoś ma coś w ręce, na przykład miecz, to wtedy enchantuję ten miecz. Tak, mam sharpness dwa, bo tu działa tak samo jak na tamtym. Oj, jump boost mi dało. Właśnie, właśnie. E, poczekamy sobie chwilę. E, chwilę sobie poczekamy. Ym, teraz znalazłem błąd w tej komendzie. Dobra, spadniemy za chwilę. No spokojnie, spokojnie. Już spadamy. Dobra. Dobra. No ogólnie tak to działa. <laughs> Tylko że to działa na trawę. Że mamy, patrzcie, normalnie tak. No nie, znowu, Boże. No dobra, na trawie. Na trawie to trzeba robić, yy, bo to jest na grass działa. Czyli jak mamy normalnie w ręce, to nic się nie dzieje. Jak podskoczymy, to latamy i mamy partikle. I sobie możemy latać. I ten. I jak spadamy na tym, jest jump boost po to, że jak nawet spadniecie z najwyższej wysokości, to nie zginiecie, bo jump boost jakby odparnia was na wysokość. Tak to można nazwać. Tak, a jak spadniecie już na y, ziemię, to jump boost się, jump boost znika. Tak to można prosto wytłumaczyć. Możecie się y, latać tak, tak, no, no tak możecie latać. No i trzeba wylądować na trawie, żeby jump boost zniknął, bo znowu polecimy w kosmos. I to też działa na komendzie enchant. Enchant najbliższemu graczowi sharpness jeden. E, tu nie można każdego zenchantować itemu, tylko tego, który jest. Można dozenchantować go tak, tak, tak można to powiedzieć. Execute małpa P, czyli tam, gdzie jest, i detect, czyli y, sprawdza tam, gdzie on jest, tylko minus jeden, czyli pod nogami, czy ma air zero, jeśli tak, to efekt małpa P najbliższemu graczowi levitation, jedna sekunda.
Jedna sekunda na pięć to i true. True to jest, żeby partikli, a jeśli chcecie partikle, to dajecie false, albo w ogóle nie dajecie. Tak. I wtedy to jest execute małpa P, czyli tam, gdzie jest particle Minecraft Basic Flame Particle. Tak. I to jest paragraf, paragraf zero kropka pięć i spacja paragraf. Ja sam nie mogłem ogarnąć partikli, nie ma podpowiedzi tych partikli, więc trudno ogarnąć, które działają, jak, jakie działają. Ale ten działa, jak wpiszecie, wpiszecie poprawnie. I to jest pochodnia, czyli jeśli nie mamy, nie będziemy mieli w ręce, to będziemy spadać. Ym, to będziemy mieli levitation zero, zero, nie efekt małpa P clear, bo to chwilę zajmuje, tylko levitation od razu zero, zero, to szybciej, szybciej spadniemy. I wtedy daje efekt małpa P najbliższemu graczowi jump boosta sto, sto sekund na dwieście pięćdziesiąt, czyli maksimum. I true, nie ma efektów. Tak. I tutaj sprawdza execute małpa P, czyli jeśli na pod nami jest y, blok, y, no ten grass, ten, no ziemia z trawą, to wtedy efekt małpa P clear. Tak. No i tak ten cały command block działa ogólnie. Mapka będzie oczywiście do pobrania w opisie. Komendy, będzie link do, do notatnika, żeby było łatwiej skopiować te wszystkie komendy, tak. Jeśli chcecie więcej odcinków, to daję, dajcie pomysły, tak, żebym mógł zrobić. Albo w czym wam pomóc z command blockami. No i wbijajcie oczywiście na grupę na Discordzie, bo stamtąd pomysły też mogę wziąć. No i to tyle. Zostawcie suba. No i to tyle. Trzymajcie się i do następnego. Elo.